Ciekawi mnie, ilu z Was już zdecydowało, co chce robić po szkole. To trudny wybór. Liceum daje ogólną wiedzę i maturę, a szkoła branżowa zawód. A co jeśli można mieć i jedno, i drugie? To właśnie unikalna cecha technikum. Tylko ono pozwala zdobyć zawód i maturę w jednym czasie. Ważne jest też, aby rozwijać to, w czym jesteśmy dobrzy i co sprawia nam przyjemność. Robiąc to, co jest Twoją pasją, będziesz się super bawić w szkole, a potem z przyjemnością chodzić do pracy. Jeśli kochasz to, co robisz, nigdy nie będziesz pracować. Nazywam się Jolanta Basaj i jestem dyrektorem Technikum TEB Edukacja w Radomiu. Zapraszam Was do naszej szkoły.
W Technikum TEB Radom stawiamy na praktyczną naukę. Ponad 50% to zajęcia, na których uczysz się przyszłego zawodu, to nie tylko siedzenie w ławce i słuchanie czystej teorii.
Jednocześnie po ukończeniu szkoły masz umiejętności, które pozwalają Ci znaleźć pracę od razu. Na przykład po informatyce możesz rozpocząć pracę jako monter sieci lub programista aplikacji desktopowych i mobilnych. Po ukończeniu fotografii masz już portfolio, natomiast po ukończeniu fryzjerstwa masz już uprawnienia do otwarcia własnego salonu.
Nauka to nie wszystko. Imprezy, które organizuje szkoła, są to na przykład imprezy integracyjne, wyjścia do kina, na łyżwy, konkursy w szkole, wyjazdy na turnieje piłki nożnej oraz sesje fotograficzne.
Technik informatyk z elementami e-sportu umożliwia zajęcia z komunikacji, z psychologii, z taktyk, nagrywania i analizy rozgrywek, jak organizować turniej, dziennikarstwo e-sportowe i marketing.
Co zyskujesz? Zajęcia na sprzęcie MSI, maksymalna ilość praktycznych zajęć komputerowych, innowacyjny program zajęć sportowych, m.in. z marketingu, zarządzania, dziennikarstwie, psychologii, organizacji eventów. Podstawa programowa, technika informatyka, możliwość udziału w konferencji informatycznej oraz eventów MSI.
Stawiamy na rozwój praktycznych umiejętności i wykorzystanie sprzętów faktycznie przydatnych w dalszej pracy zawodowej, dzięki czemu nie grozi Ci u nas nuda. Jednocześnie po ukończeniu szkoły masz umiejętności, które pozwolą Ci znaleźć pracę od zaraz. Na przykład po informatyce możesz rozpocząć pracę jako monter sieci lub programista aplikacji desktopowych i mobilnych.
Co zyskujesz? Dodatkowe godziny z zakresu technologii chmurowych Microsoft. Możliwość udziału w konferencji informatycznej. Najlepszy uczeń weźmie udział w Mistrzostwach Świata w Microsoft Office w USA. Dodatkowe certyfikaty Microsoft. Praca z najnowszymi technologiami na wyciągnięcie ręki.
Jesteśmy w Centrum Mistrzostwa Informatycznego. W TEB Edukacji Radom możesz uczestniczyć w zajęciach informatycznych, które pomogą Ci odkryć w sobie talent i zdobyć unikalne umiejętności. Dołącz do nas i rozpocznij przygodę z programowaniem. Dzięki CMI wspieramy talenty informatyków.
Co zyskujesz? Kursy Programming Essentials in Python i wprowadzenie do cyberbezpieczeństwa. Nauka z instruktorami Cisco Networking Academy, dostęp do bazy kursów online, dla najlepszych możliwość zdania międzynarodowego egzaminu.
Chcesz rozwijać swoją kreatywność i zamiast siedzieć w ławce, fotografować na przykład koncerty? Jesteśmy jedyną szkołą w Polsce, którą patronatem objęła chyba najbardziej znana fotograficzna marka na świecie, Canon.
Co zyskujesz? Zajęcia na sprzęcie Canon, mnóstwo praktyki w ciemni, studiu i plenerach. Budujesz swoje portfolio, uczestniczysz w wernisażach, udział w wydarzeniach Canon, certyfikat i dodatkowe szkolenia Canon.
Wiesz, jaki jest najszczęśliwszy zawód świata? Dokładnie tak. To fryzjerzy uważają, że mają najfajniejszą pracę. I na dodatek są naprawdę poszukiwani na rynku pracy, ponieważ coraz młodsze osoby dbają o swój wygląd i nie chcą eksperymentować z farbami z niskiej półki. Chcą mieć modne fryzury.
Co zyskujesz? Dodatkowe zajęcia ze stylizacji i wizażu, szkolenia na profesjonalnych kosmetykach Schwarzkopf i Indoli, certyfikaty Schwarzkopf, szkolenia w Ask Academy w Warszawie dla najlepszych uczniów.
Jeśli masz więcej pytań, skontaktuj się z nami. Złóż dokumenty w oddziale szkoły lub na naszej stronie.